Fed up, I'm fed up. Fed up, fed up, fed up, fed up.
Wow, ale ją zatrzasnęła. Po szarańczy, nie ma opcji.
Siema widzowie, słuchajcie, strasznie się dzisiaj jaram, bo mam okazję nagrać dla Was film o ptaszniku, o którym z tego co wiem na polskim YouTubie jeszcze nie nagrywał nikt. Nikt nie nagrywał opisu gatunkowego i nikt nie pokazywał takiej wielkiej dorosłej samicy, którą mam w tym terrarium. Oprócz tego pokażę Wam dzisiaj dwa inne pająki, a nawet trzy inne pająki, które są bezpośrednio lub pośrednio związane z tym gatunkiem. O czym będzie mowa? Ano, dzięki uprzejmości Tomasa z Tollspiders mam możliwość nagrać dla Was film o Brachypelma baumgarteni. To jest pająk należący do rodzaju Brachypelma, tak jak hamorii, tak jak smithi, tak jak boehmei, tylko że dużo, dużo mniej popularny. Mało kto to ma, mało kto to hoduje. Osoby, które to rozmnażały, można pewnie by policzyć na palcach jednej ręki. Jest to pajączek z Meksyku, bardzo piękny, bardzo ładny, no ale to myślę, że zaraz zobaczycie, także zmieniamy kadr. No to pokażmy sobie te bestie, co? Hop. Robimy tak. Teraz jak ktoś sobie patrzy na ten film, to myśli, no nie no, na bank Brachypelma boehmei, nie? No dobra, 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 chodź, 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 chodź do mnie i nie denerwuj się. Ależ cudeńko, no niesamowita. Słuchajcie, pająka, którego trzymam na rękach, no nie kupicie, nie? Nie kupicie takiej dużej samicy, a jeśli już, to kupicie ją w bardzo, bardzo dużej cenie. Ten pająk oczywiście nie jest na sprzedaż i on, co ciekawe, nie jest mój, gdyż ja tego pająka dostałem na wypożyczenie tylko i wyłącznie dzięki uprzejmości Tomasa z Tollspiders, bardzo serdecznie go pozdrawiam. Tak jak powiedziałem, jest to Brachypelma baumgarteni. Wokół tego gatunku, od kiedy on został odkryty przez ludzi, to toczyły się spory, czy to jest taki prawdziwy gatunek, czy to jest jednak jakaś hybryda. No bo jak się patrzy na tego pająka, to słuchajcie, no to jest nic innego jak Brachypelma boehmei, prawda? Z wyglądu bardzo, bardzo przypomina Brachypelma boehmei. Też ma czarne uda, a resztę odnóży w kolorze pomarańczowo-czerwonym z takim, jakby to powiedzieć, przyczerwienieniem na kolanach. Wielu naukowców, myślę, że do dzisiaj sądzi, że Brachypelma baumgarteni, czyli ten pajączek, który mi teraz sobie tak tupta po rękach, to jest nic innego jak naturalna hybryda pomiędzy Brachypelma boehmei a którymś z gatunków, tam Brachypelma hamorii czy Brachypelma smithi. Ona chyba była uważana za hybrydę właśnie z Brachypelma smithi, ponieważ jej wygląd łączy cechy obu gatunków. Dodatkowa, słuchajcie, ciekawostka a propos tej hybrydyzacji jest taka, że, i to jest też między innymi powód, dlaczego ja uważam, że to jest dobry gatunek, a nie hybryda, jest taka, że sztucznie próbowano skrzyżować chyba smithi właśnie z Brachypelma boehmei. I co się okazywało, że te sztuczne krzyżówki tych dwóch gatunków pająków, owszem, dają pająki, które są wizualnie podobne do Brachypelma baumgarteni, Z tym, że z pewną różnicą. Te krzyżówki uzyskane sztucznie, słuchajcie, są bezpłodne. No a Brachypelma baumgarteni, okazy z odłowu, jak najbardziej mogą się rozmnażać, czego przykładem jest ten pająk, no bo on jest już mamusią. Także to jest jakby kolejny powód, dlaczego no, mi się osobiście wydaje, że Brachypelma baumgarteni to jest dobry gatunek. Co się okazało? Pan Smith w 1993 roku dokonał opisu gatunkowego tego właśnie pająka, w którym to stwierdził, że ten pająk na tyle różni się morfologicznie i taksonomicznie, że należy go uznać jako po prostu odrębny gatunek. Co to oznacza? To oznacza, że na przykład bulbusy samców, tak, czyli narządy kopulacyjne samców, różnią się od tych bulbusów, które ma Brachypelma boehmei, czy Brachypelma hamorii, czy Brachypelma smithi. Tak samo jest ze spermateką samic. No i koniec końców mamy dzisiaj 8 gatunków z rodzaju Brachypelma, czyli właśnie Brachypelma baumgarteni, ten przecudny, przepiękny pająk. Dodatkowo jest jeszcze oczywiście Brachypelma auratum, albiceps, boehmei, hamorii, smithi, klaasi i Emilia. Tak? Chyba niczego nie pominąłem, tak mi się wydaje. Słuchajcie, co do wyglądu tego pająka, tak jak powiedziałem, jest to pajączek bardzo, bardzo podobny do Brachypelma boehmei. Posiada on czarny odwłok z takimi jasnymi włoskami, dodatkowo czarne uda. Jeśli chodzi o karapaks, to jest on pomarańczowy. U dorosłych samców ten karapaks jest aż czerwony i taki aż cały czerwony, bez tego przyciemnienia przy oczach. Nogi tego pająka są pomarańczowe, ale takie, ten pomarańcz jest taki gasnący, nie? Na kolanach mają oczywiście, mają też fajnie przyczerwienione kolanka i taki obraz tego pająka. Jak sami widzicie, ten ptasznik jest dość spokojny. Ja nie wiem, czy Tomas nie będzie miał mi za złe, że ja sobie tutaj tak z nim poczyniam i on sobie tak po prostu, no, tupta cały czas. Ale chciałbym pokazać, że to jest taka klasyczna brachypelma, tak? Pająki z rodzaju brachypelma są znane z tego, że są po prostu spokojniutkie i raczej tutaj nie ma opcji, żeby ten pająk mi coś zrobił. Oczywiście wiadomo, że no to jest dzikie zwierzę, które praktycznie nie ma mózgu, raczej taki bardzo rozwinięty układ nerwowy. No zawsze jest jakaś tam maleńka szansa, żeby mógł ugryźć, ale ten pająk po prostu sobie chodzi tak bezwiednie i no i tyle, nie? I on, serio, to jest klasyczna brachypelma. Co do występowania, pająk ten występuje na zachodnim wybrzeżu Meksyku. To jest jego naturalny obszar występowania. I właśnie między innymi z tego powodu, że ona występuje na takim, a nie innym obszarze, który to obszar jakby dzieli obszary występowania Brachypelma boehmei i smithi oraz hamorii, to ona była uznawana za tą hybrydę naturalną, nie? No ale dobra, suche fakty. Jeśli ktoś chciałby mieć takiego pająka, to niestety no, nie kupi go, ponieważ ta samica jest, tak jak chyba tam już wspomniałem, praktycznie bezcenna. Oczywiście ona nie jest na sprzedaż, ja ją zwrócę Tomasowi na zooegzotyce, ale spokojnie, bo okazuje się, że ten pająk, którego teraz trzymam, jest mamusią. Tak, jest mamusią, ona dała kokon i teraz z tego kokonu, który chyba był 3 lata temu, z tego co mi mówił Tomas, słuchajcie, można kupić już pajączki. Można kupić samicę i samce i jakby ktoś chciał takiego pająka sobie zacząć hodować, oczywiście trochę mniejszego, no to Tomas będzie na zooegzotyce i będzie tam miał sporo tych pająków, właśnie Brachypelma baumgarteni. I samce, o ile pamiętam, są w cenie tam 150 zł, a samicę 300 zł, więc serio, no nie jest to może najtańszy pająk, najtańsza brachypelma, ale zdecydowanie wydaje mi się, że warto, bo jest to no coś innego, tak? Coś interesującego, coś, czego nie ma każdy. To nie jest brachypelma hamorii czy boehmei, które są dużo bardziej popularnymi gatunkami niż taka brachypelma baumgarteni. Serio, mało kto to ma. Ja mam dwie sztuki tego pająka, które są podrostkami, mają tam 2-2,5 cm ciałka, to jest samiec, samiczka. Zanim one, wiecie, dorosną do takich rozmiarów, jakie ma ten pająk, no to minie dobre 5-6 lat, tak? Czyli jeszcze sobie troszkę poczekam, ale myślę, że warto. No naprawdę, to jest cudo stworzone przez naturę. I ja to cudo już odkładam, żeby ona sobie potuptała. Proszę bardzo, idziemy, idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że tu mnie... Aha, no tak, teraz ty stanęłaś i tak będzie siedzieć. No widzicie, to jest cały po prostu rodzaj brachypelma, one są leniuszkami. Mam nadzieję, że po tym filmie nie zjedzą mnie obrońcy pająków, że pająka nie można trzymać na ręce, nie można go stresować. No jak widzicie, ten pająk jakoś nie był bardzo, nie wiem, niechętny do tego handlingu i tak sobie chodził i uważał moje ręce za po prostu podłoże. Dobra, ja to już jeszcze ją miźnę w nogę. Hop. Aha, no tak. Czyli można miziać ją w nogę, a ona nic. Zamykamy pająka, bo tak jak mówię, ja muszę o niego dbać bardzo, bo wiecie, ten pająk jest po prostu, no idź, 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 idź. Wow, dostała przyspieszenia. To skoro mamy tego pająka, to pokażę wam jeszcze maluszka z tego gatunku. To jest właśnie maluch, od którego kupiłem, nie, którego dostałem, przepraszam, od Tomasa kiedyś na giełdzie we Wrocławiu. Także jak sami widzicie, ten maluch, no to jest kleszcz, nie? To jest kleszcz, maleńka brachypelma, już powoli coś tam się wybarwia, ale nadal jest to po prostu maluszek i zanim on dorośnie, to minie ho, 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 dużo czasu. No ale jest taka fajniutka i je bez problemu, tak? Ale jest taka fajniutka, no i jej przyjmuje pokarm bez problemu, co widać, bo serio, ona jest grubiutka, także super. No i teraz jak już wspomniałem o podejrzeniach hybrydyzacji tych gatunków, no to może pokażmy sobie te pająki, które były uznawane za rodziców tej hybrydy, tak? Czyli mamy Brachypelma boehmei, proszę bardzo. Tak samo jak inne braczki jest dość spokojniutki. To jest akurat samica, ma na imię Agnes, ona ma nawet nie wiem ile lat, ale też jest przecudna. O, tak może pokażemy. Jak widzicie, ten pająk jest bardzo, bardzo podobny do Brachypelma baumgarteni, ale jednak trochę różny. Ona nie ma na przykład tych zaczerwienień na kolankach. Dobra, zamkniemy sobie ją, bo ona jest, wiecie, taka śmieszna i szybciutka, bo nie chcę jej przyciąć łapek, także o, dobra, zrobimy tak. Więc to byłby jeden gatunek do hybrydy. No a drugim generalnie powinna być Brachypelma smithi, tak? Takie jest podejrzenie naukowców. Ja jako że nie mam dużej Brachypelma smithi, która kiedyś nosiła nazwę Brachypelma annita, to pokażę Wam dużą Brachypelma hamorii, która jest do niej bardzo podobna. Oczywiście nie identyczna, jest troszkę jednak no, inaczej ubarwiona, ale ta Brachypelma hamorii również jest przecudna.
To jest dość spora samiczka, proszę bardzo. O, ja ją sobie tutaj puszczę. No, tak wygląda duża samica Brachypelma hamorii. I jak widzicie, ona już ma na przykład te mocne takie przyczerwienienia na nóżkach, które są super widoczne po wylince. Teraz to już jest troszkę tam wyblakła, no ona... Ło. Dobra, ta jest zdecydowanie szybciachna, to ją odkładamy. Sorry, że ona jest w takim pojemniku, ale ona kończy właśnie swoją kwarantannę i na dniach będę ją przeprowadzał do nowego terrarium. No i jak sami... Dobra, i Jesse. I jak sami widzicie, Brachypelma hamorii jest gatunkiem bardzo popularnym i takim no, częstym w hodowlach, boehmei również, a Brachypelma baumgarteni to jest totalny rarytas, totalny rzadziol i myślę, że fajnie jest go sobie no, hodować jako po prostu coś innego, coś nowego. Okej, zamykamy braszki. No i co, pająk jest niesamowity, nie? Przepiękny, przecudny i taka świadomość, że to jest, wiecie, coś rzadszego, coś takiego ekskluzywnego, to może za dużo powiedziane, ale ten pająk naprawdę w hodowli jest rzadkim gatunkiem w stosunku do takiej hamorii czy boehmei, nie? Teraz ogłoszenie reklamowe. No tak jak mówiłem, jakbyście chcieli sobie takiego pająka kupić, no to do Tomasa się odzywać, tam niżej macie kontakt do niego. A ja się będę z wami żegnał i widzimy się w następnym filmie. Cześć!